Cześć, cześć, tu hypetech. W tym filmie opowiemy Wam o 5 najciekawszych produktach firmy Xiaomi. Spróbujmy sobie wyobrazić poranki w świecie inteligentnych technologii tej chińskiej marki. Zrób sobie herbatkę z ciasteczkami, usiądź wygodniej i baw się dobrze. Zapraszamy! Inteligentna poduszka. Wyobraź sobie, że budzi cię budzik, którego nikt inny oprócz ciebie nie słyszy, a powiadomienia o jakości i czasie twojego snu natychmiast pojawiają się w twoim smartfonie. Nie, to nie jest scenariusz do filmu science fiction. Oto krótki opis nowej inteligentnej poduszki Xiaomi Mercury. Lateksowa poduszka ma ergonomiczny kształt i kryje w sobie wiele niespodzianek. Xiaomi Mercury to jest inteligentny komin na szyję z ustawieniami temperatury bezpośrednio na smartfonie. W tej samej aplikacji możesz uzyskać raport na temat długości i jakości Twojego snu. Inteligentna poduszka również wykorzystuje technologię przewodzenia kostnego. Teraz możesz słuchać muzyki lub budzić się słuchając ulubionej piosenki przez urządzenie, nie przeszkadzając absolutnie nikomu. W końcu to tylko Ty możesz usłyszeć ten dźwięk. Inteligentna poduszka Xiaomi weszła na rynek 14 grudnia 2019 roku. Szacunkowy koszt to $52. Koc grzewczy. Drugi produkt Xiaomi z naszej listy jest obowiązkowy dla tych, którym zawsze jest zimno. No cóż, lub dla tych, którzy są samotni. I to jest koc elektryczny Xiaomi. Dzięki opatentowanemu kontrolerowi koc utrzymuje pożądaną temperaturę przez całą noc. To jest niesamowite, prawda? Wiemy, jakie pytania teraz pojawiły się w Twojej głowie. Czy ten koc może się zapalić? Czy ja mogę go umyć? Ale Xiaomi zadbał o swoich klientów. Elementy grzewcze są bezpiecznie ukryte za powłoką ochronną, mają zintegrowane czujniki temperatury, a materiał koca jest całkowicie ognioodporny. Możesz prać taki koc w pralce, a także ręcznie. Wysoka temperatura prania nie zniszczy struktury tkaniny. Przybliżony koszt tego cudownego koca wynosi $40. Inteligentna szczoteczka do zębów. Obudziliśmy się, oderwaliśmy głowy od inteligentnej poduszki i wyczołgaliśmy się spod ciepłych koców. Czas iść do łazienki. Po umyciu twarzy myjemy zęby, a następnie cud. Nawet tutaj Xiaomi nas zaskakuje. Inteligentna szczoteczka do zębów SOOCAS X3 to coś więcej niż zwykła szczoteczka do zębów. Jest to osobisty dentysta, który mówi Ci o stanie zdrowia Twojej jamy ustnej i mówi, czy musisz odwiedzić dentystę. Technologia wibracji dźwiękowych przenoszonych przez włosie przyczynia się do skutecznego usuwania płytki nazębnej. Jedno ładowanie wystarczy na 25 dni roboczych. A co z możliwością synchronizacji ze smartfonem?
W aplikacji Xiaomi możesz zobaczyć raporty dotyczące jakości czyszczenia i stanu Twojej jamy ustnej. Cena inteligentnego pędzla Xiaomi wynosi $50. Bardzo niezależna deska sedesowa. Muszla z inteligentną deską Smart Toilet Cover jest niesamowita. Wymienimy tylko niektóre funkcje tego cudownego urządzenia. Ogrzewanie siedzenia, podświetlenie w ciemności, samooczyszczenie z bakterii światłem ultrafioletowym, deska z regulowaną temperaturą i najciekawsze, płukanie z funkcją masażu kontrastowego. Jak Ci się to podoba, Elon Musk? Koszt króla tronu Xiaomi to tylko $280. Elegancka ogrzewana kurtka. No dobra, czas wyjść z domu. Jest koniec jesieni, nadchodzi zima, pogoda się zmienia, podobnie jak kurs walutowy. Ale w co tu się ubrać? Kurtka zimowa czy jesienna? Odpowiedź jest prosta. Runmi 90points Temperature Control. Ogrzewana kurtka. Kurtka jest wykonana z wiatroodpornego materiału i wypełniona gęsimi piórami. Już brzmi dobrze, prawda? Ale jest jeszcze więcej. Materiał kurtki Xiaomi składa się z nanorurek węglowych. Ta zaawansowana technologia pozwala równomiernie rozprowadzić ciepło po całym obszarze kontaktu z ciałem. Aby ustawić temperaturę na kurtce, musisz przycisnąć specjalny przycisk w innym kolorze wskazujący ustawiony tryb. Źródłem ładowania kurtki jest każdy powerbank. Koszt tej innowacyjnej kurtki wynosi $160. To wszystko na dzisiaj. Subskrybuj kanał i naciśnij ikonkę dzwonka, aby nie przegapić nowych filmów z hypetech. Który produkt Xiaomi najbardziej Cię zaskoczył? Napisz to w komentarzach. Do zobaczenia wkrótce.